Skarb. Bóg mi podarował skarb. Piękna jest i ma swój świat. Włosy kolor jasny blond. Oczy błękit jakiś ląd. Piękna jesteś jak słońce, Twoje oczy gorące. Skarbie mój jedyny, bez Ciebie nie mam siły. Cudowny skarb od Boga, to jedyna taka droga, droga do szczęścia i miłości. W życiu są chwile piękne. Piękna jesteś jak słońce, Twoje oczy są gorące. Skarbie mój jedyny, będę kochał Cię godziny. Cały świat mi podarował cudną żonę w tych dwóch słowach. Kocham ją tak jak Boga.